Siemaneczko ludziska, z tej strony Kameleon. Przepraszam, że nie było filmów, bo po pierwsze byłem na wakacjach, a teraz właśnie jestem chory i mam taką dla was dobrą nowinę. Nauczyłem się, jak robić animacje w ogóle takie jak też mam na banerze, na YouTubie. I chciałem się spytać was, czy chcielibyście takie coś? Jak dobijecie 5 łapek w górę, to możecie wpisać w komentarzach, dam wam mój e-mail i będziecie no, wysyłać mi swoje skiny, żebym wam robił te i będziecie na przykład mówić mi, jakie mam zrobić i w ogóle. I właśnie tutaj jak się patrzycie, to ja mam trochę zepsute ręce, bo to tylko przez mój skin. U was tak nie będzie, u was to będę mógł ruszać palcami i w ogóle, a u mnie to jest tak trochę, no właśnie, z moim skinem jest tak po prostu ten. I też nie było strasznie długo odcinków, bo program do edytowania mi się skończył, miałem tylko na 30 dni. Teraz będę musiał jakiś darmowy użyć, albo teraz nagrywam aktualnie Bandicamem, bo Fraps bym Frapsa musiał zedytować. To od Bandicama jest taki coś Bandicut i to chyba też będę używał. Jak coś, to będzie link w opisie. I jak dobijecie te 5 łapek w górę, to możecie na najnowszym albo w tym odcinku pisać w komentarzach tam na dole, co byście chcieli, jak byście chcieli ustawionego skina i w ogóle. Dobra, to by było na tyle. Komentujcie, łapki w górę, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Nara.